Się, Joe, jak ci idzie?
Trzymam się jakoś.
Dobrze, nie zdejmuj nogi z gazu.
Jedna z ciekawszych gierek o wyścigach. Mowa tutaj oczywiście o Need for Speed Heat, no ale gierka kosztuje prawie trzysta złotych, nie? Ale czekajcie, nie kup Need for Speed Heat? Minus dziewięćdziesiąt pięć procent. Rururu. Dokładnie, <laughs> Need for Speed Heat jest za piętnaście złotych, nie? Z dwieście dziewięćdziesiąt złotych, tam dwie, prawie trzysta, a teraz nagle piętnaście złotych nam dają, więc no nieźle, no. No i tak sobie pomyślałem, że będzie to właśnie jakby nowa seria na moim kanale, ponieważ no, miałem tam jakieś serie właśnie po godzinę. Chodzi mi tutaj o to, że nie mają filmy po dziesięć piętnaście minut, tylko tak jak na przykład, nie wiem, tutaj w Monster Hunterze, w Tomb Raiderze, czy Cyberpunku, co mam godzinne materiały. No i właśnie chciałem sobie wrócić do takiej serii, gdzie sobie mogę odpalić fajną giereczkę, luźno zainsta-, zagrać sobie po prostu w nią, przy okazji tam coś powiedzieć o tematyce YouTube'a, jakoś skomentować, jakoś ten. No i właśnie taką gierką jest Need for Speed Heat. Kiedyś go przeszedłem, więc no troszkę tam będę prawdopodobnie pamiętał, lecz w sumie nie wiem, jakoś nie, nie, nie pamiętam za bardzo tej gry. Pamiętam, że podoba mi się piosenka, pamiętam, że fajnie mi się nim po prostu jeździło, fajna autka, fajna grafa. No i w sumie podoba mi się taki klimat właśnie szybkich wyścigów nocnych. Tak jak to właśnie było na przykład w Need for Speed Car- Carbon. No nie jest to Forza, ale jest to coś na pewno innego, co nie? No i właśnie dzisiaj sobie popykamy w tą oto giereczkę. Okej, powiem tak. Czemu jestem szósty? Niterko, może coś dogonimy. <laughs> Nie, to nitro wygląda żałośnie, jeżeli chodzi o to, nie? Ten wygląd, kurczę, tego nitra to jest słaby. Ale tak, no jak mówię, nowa seria na kanale. Zapraszam oczywiście do moich chłopaczków, czyli do Snamiego oraz Gabrysia, ponieważ u Gabrysia naprawdę fajny, ciekawy odcinek wyjdzie. A u Snamiego, no, Daily chyba teraz zaczyna prowadzić nowości z G T A, więc jeżeli kogoś to ciekawi, no to możecie sobie zerknąć. Okej, hamulec ręczny na spacji, no spoko, ale czy on będzie mi potrzebny? Okej, nie wiem, to nitro jest totalnie useless. Nie rozumiem tutaj tego, co się dzieje. Ale że S? Dobra, to było totalnie zjebane, ty. Pojechałem złą trasą teraz, jak sobie patrzę na minimapę. Ale dobra, Need for Speed Heat, najnowszy Need for Speed z trzysta złotych na piętnaście. No w sumie fajna cena, nawet jak w, nią, w niego grałem, to czemu by sobie nie kupić za piętnaście złotych, to jest tak prawie za darmo. Dwie dyszki PaySafe Card i macie, nie? To jest fajne. Okej, oni jakieś zakłócenia dają, ale to już kojarzymy troszkę z Need for Speedów.
No jest meta w epicko. Zatrzymaj auto.
Znikajmy z ulic!
Nie wiem, aktualnie to tak, powiem wam. Mówiłem o godzinnych materiałach, a pewnie zobaczycie, że ten film będzie miał dwadzieścia minut około. Tam ileś, w sensie, no chciałbym dwadzieścia minut, żebym miał. Albo nawet trochę krócej. Ale jak na razie chciałem wam po prostu zademonstrować to i pokazać, czy w ogóle wam seria się spodoba. Nawet jak nie, to będę ją chciał nagrać tak czy jak, ponieważ, nie wiem, połączę to luźne granko z po prostu odcinkiem i ten to wrzucał, nawet jak będzie pięć wyświetleń. Okej. Spadek jakiś nasz. Okej, Joe spierdala się w dół. Do wody. Okej, kojarzę tych gliniarzy.
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś z tą superbryką?
Straciłeś wóz?
On stracił wóz.
Nie, Shaw. To twoja wina.
Pożałujesz, że to przeżyłeś.
A on przeżył?
Aha, czekajcie, nie rozumiem tego. <laughs> Oni są, zaczęli napierdzielać tylko dlatego, że rozwaliłem auto.
Co ty chcesz zrobić?
A tak naprawdę to oni mnie gonili, co nie?
Wysłać wiadomość. No co?
Stój! Stój! Czekaj!
Hej, hej, słyszysz?
Tutaj są kamery, nie widzisz?
Shaw, czekaj.
Okej, show. No gonił nas, bez kitu. I on wstał obok mnie, jak sobie jeździliśmy.
To tak teraz pracujemy?
Ekipy muszą się nauczyć. Kiedy próbujesz ośmieszyć mój oddział, są konsekwencje.
Frank, bądź rozsądny. Chcesz wysłać wiadomość, wyślij posłańca.
Okej, będziemy robić dla glinów. To co rozumiem. Nie kojarzę zbytnio tej fabuły, kurde.
Ty wynoś się z miasta.
Czy tam coś kojarzę?
A jak zobaczę ciebie albo twoją ekipę, to dołączysz do tego wozu.
Końcówkę przykładowo, ale nie wiem, co to się będzie działo.
Zrozumiano?
Ja będę miał jakieś przebłyski, jak będziemy coś nowego widzieć.
Wstawaj! Przekaż to kumplom.
To kurde. Kolejne dwadzieścia godzin pójdzie. Chyba będę miał z czterdzieści godzin, w sumie za piętnaście złotych. Jeśli ktoś by pytał w ogóle, skąd mam tą gierkę, no to powiem wam C A Play, naprawdę polecam, fajnie się tam bawiłem. Lecz wolę mieć na stałe jakieś gierki niż tam abonament kupować. Przez to, że no nie wiem, kurde. Jakoś lubię sobie czasem wrócić do jakiejś gierki, bo tak właśnie mam, że nie przychodzę jednej gierki, tylko właśnie sobie w nim gram, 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 robię pauzę, tam po sześciu miesiącach przykładowo na nowym sobie odpalam, nie? Okej,
Hej! Co się stało? Gdzie masz samochód? Hej!
Pieprzę to, Anna. Odpadam. Wracam do Ventury i zabieram Richiego.
okay, tu mamy Anę.
Jesteśmy ekipą.
Nie mamy fury, jesteśmy ekipą.
Już nie. To koniec.
Co?
Jezus.
Zamierzasz iść do Ventury?
Ta. Radź sobie.
Kurde. Smutna historia.
Dobra, Need for Speed. Mam nadzieję, że to nie będą copyrights, nie? Więc <laughs> zacznę coś sobie może mówić. No, koniec piosenki. S?
O.
Okej, no, jakieś autka tu ziomeczek ma.
O, hej, zaraz przyjdę. No chodź.
Okej, warsztat Rivera.
Tak, musisz wymienić.
Nie wiem, ja się czuję, jakby w każdym Need for Speedzie był jakiś River, nie? Nie wiem dlaczego, to jest jakieś powszechne imię, kurde, czy co?
Jak to było?
Toyota Rivers, dużo medali, złoty tłok.
Sprawdzę koła, to może być luźne łożysko.
Dobra, coś kojarzę to ty.
Dziś nie dam rady.
To autko, kuźwa, fajnie to wygląda ten muscle car. Ja wiem, że Slime by się bardziej takim czymś jarał niż ja.
No tak, mam klienta, więc...
Ale kurczę, dobrze jest.
Dobra, spoko.
Walka z przestępczością jest niezwykle ważna i jesteśmy w nią zaangażowani.
Frank Mercer.
Nasza praca to coś więcej. Polega ona bowiem na komunikacji z wami, słuchaniu waszych trosk, a także waszych historii.
Niezła komunikacja. Będziemy kopać kogoś pod...
Bo tak się buduje lepsze społeczeństwo.
Leżącego kopać.
Tak się buduje bezpieczniejszą przyszłość dla...
Wybacz, jest za wcześnie na takie stężenie bredni. Słuchaj, nie lubię tego, ale jak szukasz fury, pokaż mi dowód. Wymóg gliniarzy.
A. To nieźle. Jakiś dowód mamy mu pokazać. Dlatego, że gliniarze tak nie chcą. Okej, jeżeli chodzi o postacie, to ja na swojej pierwszej postaci grałem tym oto ziomkiem. Więc można teoretycznie sobie piknąć kogoś innego. I nie wiem, przykładowo ją. Zawsze będziemy mogli to zmienić, co nie? Jakąś kobietę byśmy mogli sobie piknąć. Nie wiem, kurczę. Dobra, piknijmy tą po prawej całkiem i tyle po prostu, ale nie wiem, jakieś te postacie wyrenderowane są dosyć dziwne. Okej,
Nie jesteś stąd, co? Jestem Lucas.
okay, mamy niemowę, a nie postać.
W czym mogę pomóc?
Słyszałam, że macie tu niezłe bryki.
O.
No niezłe.
Jednak mamy mowę.
Na showdown?
Myślałem, że to jest jak G T A.
No, chciałabym się pościgać.
Wiesz, nie ukrywam, jest ostatnio naprawdę niesamowity popyt, więc wybór jest mały, te są do wzięcia.
To nie jest top, ale są dobre.
Hm.
Obejrzyj je. Może któryś?
Jak za darmo, to bierę wszystkie. <laughs> Nie no. <laughs> Ale wszystkie tu w sumie, nie? Okej, jeżeli chodzi o samochodziki. Tak, mamy Mustanga z sześćdziesiątego piątego, by the way. Mamy Nissana. Ja mam zaćminkę między Mustangiem albo tym. Hmm. Bo ta beta też mi się dosyć podoba, fajnie wygląda. Fajne te alusy, kurde, fajnie to wygląda. Z osiemdziesiątego ósmego, trochę starsze to są pojazdy. O, ty... Aha, go też niby mogę, ale zobaczcie, jaki to jest przeskok, nie? To jest dwieście pięćdziesiąt trzy, a tu są kuźwa sto dwadzieścia dziewięć. No nie wiem, no brać Camaro od razu to nie. Nie wiem, wam powiem, kurczę, nie pamiętam, co brałem jako pierwsze auto. Może że Mustanga? Nie wiem, ale biorę beta chyba, wiecie?
Spróbować?
Mi się wydaje, że zrobić to.
Niezły wybór.
Chętnie go wypróbuję.
Znam parę osób z Showdown. Spróbuję załatwić ci start. Dam im też szansę sprawdzić, czy samochód działa jak należy.
Okej.
Co ty na to?
Okej, to sobie przejdziemy tego showdowna i... <laughs> Ale kurde, uśmiech. I w sumie możemy wtedy zakończyć sobie odcineczek. Ten showdowna. Tego przejdziemy.
Masz parę wyścigów do wyboru.
Dobra, bierzmy najbliższe i tyle po prostu, nie ma co.
Spokojnie, doprowadźmy ten wóz na linię startu w jednym kawałku.
Ale ogień, kurde, leci. Z tłumiczka.
Te wszystkie trofea?
Nie wiem, zobaczcie to, jadę niby sto ileś na godzinę, ale tego nie czuć zbytnio, co nie?
Nie, mojego staruszka.
To jest akurat to w tej grze.
Roberto Rivera. Problem.
Że nie czuć tej prędkości.
Własnoręcznie odbudował tego żółtego Camaro, rocznik sześćdziesiąty siódmy. A potem został mistrzem.
A o kim on mówił? O swoim wujku, czy ojcu, czy jak?
Zostawił mi paczkę.
Chyba był dobry.
No, wszyscy tak mówią.
Showdown to tutaj duże wydarzenie, nie?
Ja powiem wam tak, jak jeździłem sobie korwetą, bo jestem ogólnie miłośnikiem korwet, lecz postaram
Nie narzekam. Dla interesów to świetna sprawa. A dla startujących szansa na zgarnięcie grubej kasy.
Przydałoby mi się teraz.
się w tej serii troszkę różnorodności robić.
Tak jak każdy w tym mieście.
To kurde, tym się tak pięknie driftowało, nie? Ale może tym też, tylko nie pamiętam, jak to się robi dobrze. Dobra, idzie też fajnie bokiem. Dobrze jest. Podoba mi się to. Już ten klimacik taki kurde fajny, nie? Okej, start, lecę. Dobra, więc lecimy. Bejcą. Zobaczymy, jak to będzie.
Hej, Dex! Bądź miły dla mojej kumpeli. Testuję nowy wózek.
Jeśli to jeden z twoich, to już jest wrakiem. Dołączysz do nas?
Eee, nie.
Prowadzę treningi dla świeżaków, jakbyś się chciał podszkolić.
Tak, tak. Śmieszne, bardzo śmieszne.
Okej. <laughs>
Zawsze do usług!
M K jeden. Nie wiem, jakoś jakby się czuję, jakby tam coś w tle nie wyrenderowało. Okej.
Dex leci.
A pogadamy po wyścigu. Powodzenia.
Monika. Na szczęście nie widzę tutaj jakby było wysoka konkurencja. Jak coś to gram też na poziomie średnim. Bo jakoś nie czuję się najlepszy. O kurwa. No, najlepszym y, zawodnikiem wyścigowym. Tak jak to bym powiedział.
Objąć prowadzenie jest łatwo. Zobaczymy, czy je utrzymasz.
No, z tym utrzymaniem to może być ciężej, byczku. Chyba, że na ostatnim zakręcie się wybiera, wypierdolę. Ej, on mnie odstawia tak jakoś dosyć szybko. Przecież jechałem normalnie ten zakręt. Jebane z drzewem. Nie no, no pierwsze miejsce to jest...
Widzę. Goń mnie!
Okej, dwa razy W W to jest ten? Re, yy, driftek. Zajebiście. Teraz to można. Tylko tak, nie mam nitra. Ten Dex mnie tak robi, nie?
Chyba się nie poddasz.
Teraz dalej zwiększa dystans, to nie? Nie wiem, może lepsze auto ma. Przecież jadę moim zdaniem bezbłędnie. No tam raz się wywaliłem przez te barierki, nie? Ale on cały czas zwiększa teren, odległość.
Ja! Walka do samego końca!
Ja pierdolę. Z- Zwarzywiłem.
I mija linię mety.
Dobra, Iskra nas nie dogoni, jesteśmy drodze, nie? Ale chyba nie to tego oczekiwałem.
Całkiem nieźle. Myślę, że sobie poradzisz.
Hmm. Tak miało być. Miałbym być drugi. Nie, właśnie pół klocka. Dobrze jest. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, suba i elo.
Wygląda na to, że wóz dobrze się prowadzi. Słuchaj, mam parę...